Znamy już mistrzów ortografii. W tegorocznych zmaganiach o Złote Pióro wzięli udział nie tylko mieszkańcy Tarnowa. W kategoriach uczeń, student i dorosły wyłoniono prawdziwych mistrzów ortografii.
Jeszcze nigdy tutaj nie byłem na dyktandzie. Ja już od lat zajmuję się tak zwaną ortoturystyką, jak to się nazywa żartobliwie. To jest moje hobby, język polski, zwłaszcza ortografia. Jeżdżę na różne dyktanda. Akurat jakoś do tej pory nie miałem okazji, żeby przyjechać do Tarnowa. Jest to dyktando już z tradycjami, już znane w całej Polsce i w tym roku miałem możliwość, więc przyjechałem. Pewno, gdyby wszystko było łatwe, to napisałbym bezbłędnie, a niestety 3 błędy tam zostawiłem. No, trudnością były nazwy własne, nazwy różnych miejscowości, wsi. No, trzeba było albo być świetnym z geografii, nie tyle z ortografii, co z geografii, albo po prostu strzelać i trafić. No, mnie się to nie udało, stąd 3 błędy.
Zdaniem autora dyktanda, profesora Bogusława Dunaja, tegoroczny tekst nie należał do najtrudniejszych.
Jeśli chodzi o poziom trudności dyktanda, powiedziałbym, że nieco łatwiejsze dyktando było, bo nie brałem pod uwagę, że tutaj przyjadą zwycięzcy ogólnopolskiego dyktanda, dlatego nieco humanitarniej podszedłem do tego dyktanda, pisząc, przygotowując tekst, żeby już nie było takie ekstremalnie trudne. Nie znaczy to, że pułapek tam nie było. Poza mistrzami raczej nie sądzę, żeby ktokolwiek był w stanie napisać bezbłędnie. A jak mistrzowie tutaj się spiszą, no to zobaczymy. Choćby taką pułapką, na którą ktoś, kto specjalnie się nie przygotowywał, na pewno się nabierze, była nazwa wsi Wieżyca i nazwa rzeki Wierzyca, bo wieś pisze się przez Z kropką, a rzeka przez RZ. To jeśli ktoś nie zna tego, to w żaden sposób nie może wpaść.
Dyktando o Złote Pióro to nie jedyna atrakcja tego dnia. Wydarzeniu towarzyszył 7. Tarnowski Turniej Ortograficzny. Wzięli w nim udział uczniowie, studenci, przedstawiciele służb mundurowych, nauczyciele, rodzice, dziennikarze oraz przedstawiciele Starostwa Powiatowego w Tarnowie. Rywalizacja była zacięta. W tym roku wyjątkowo zdarzyła się poczwórna dogrywka pomiędzy nauczycielami a telewizją Tarnowską TV. W ostatecznym rozrachunku drużyna nauczycieli zdobyła trofeum.
Prawdę powiedziawszy, Ewa Chodakowska byłaby strasznie zdziwiona, że bez fitnessu można tyle kalorii zgubić, bo my <laughs> chyba zgubiliśmy 2 kilogramy. Było bardzo trudno, bardzo, bardzo trudno. Nie ukrywam, że ucząc angielskiego mamy niewielką styczność z takimi tekstami literackimi z języka polskiego, a dodatkowo drużyna, z którą spotkaliśmy się w dogrywce, no, nie pozostawiła nam tutaj cienia szansy w pewnym momencie i już liczyliśmy się z przegraną, także szanujemy przeciwnika. Było ciężko, bardzo. Pierwsza runda zdania, tak, o ile dobrze pamiętam, to były zdania z jakimiś podchwytliwymi słówkami. No, były to zdania bardzo ciężkie. Druga runda dotyczyła wymienienia książek, które czytamy i które zawierały wymienione wcześniej różne dwuznaki, Tudzież U z kreską, U otwarte. I przyznam szczerze, że tutaj pustka nas opanowała. Nagle stwierdziliśmy, że chyba nie jesteśmy aż tak dobrzy, ponieważ nie mogliśmy sobie niczego przypomnieć. Kolejna runda to były pytania zadawane przez drużyny przeciwne, tak? O ile dobrze pamiętam. I ostatnia runda to była runda książkowa, tak? Kiedy za poprawną odpowiedź, poprawną pisownię dostawało się książeczkę i typowało się kolejną drużynę. I tutaj właśnie, zresztą z Państwa reprezentacją, doszło do remisu i po raz pierwszy tutaj w historii naszych dyktant no, były chyba aż 3 rundy dogrywki. 4 rundy dogrywki. No, niby Abchazka dokonała cudu i no, udało nam się tutaj dotrzeć do finału już na pierwszym miejscu.
Wszystkim uczestnikom gratulujemy zarówno uczestnictwa, jak i zdobytych nagród.